Szanowni Państwo, 2 lata z małym okładem przygotowań do inwestycji, projektowanie, budowanie finansowania, kalendarza finansowego, wyłonienie wykonawcy i dzisiaj mam przyjemność w imieniu zarządu przedsiębiorstwa powitać Państwa na uroczystym otwarciu przebudowanej stacji wodociągowej w Wyszkowie.
Cieszę się ogromnie, że możemy się spotkać z okazji zakończenia przebudowy stacji wodociągowej, inwestycji bardzo ważnej dla gminy Wyszków. Więcej informacji na temat stacji przedstawimy Państwu w drugiej części uroczystości. Dziękuję bardzo wszystkim za przybycie.
Pani prezes, to jak nie po kawałeczku?
Po kawałeczku, żeby na pamiątkę.
To proponuję, że odwrotnie. Mężczyźni zaczynają, a kobieta kończy.
Dobrze, dobrze, niech będzie inaczej. Proszę bardzo. No ja mam taki większy kawałek.
Zwróciliście Państwo uwagę, że w momencie opadnięcia przeciętej wstęgi otworzyły się również drzwi.
Prośmy więc dobrego Boga, aby nam wszystkim błogosławił, aby błogosławił tych wszystkich ludzi, którzy przyczynili się do powstania tej naszej nowej stacji. Pracą swoich rąk i poprzez różne gałęzie techniki człowiek współdziała ze Stwórcą, aby ziemia stawała się coraz godniejszym mieszkaniem ludzkiej rodziny. Tym samym udoskonala dzieło stworzenia i przyczynia się do rozwoju ludzkiej społeczności i wypełnia Chrystusowy nakaz służenia braciom i siostrom. Korzystając z różnych wynalazków dokonywanych dla naszego pożytku, błogosławmy Boga i nieustannie oddawajmy Mu chwałę, bo On jest prawdziwą światłością i źródłem wody wytryskującej ku życiu wiecznemu.